Melodia ta tuż przed świętami rozgrzała serca jeleniogórzan i choć nie jest to piosenka świąteczna, to ma w sobie wiele nadziei i pozytywnej energii.
Zanim nam się świat pozmienia, także wszystko będzie inne. Nim odnajdzie Matka Ziemia sny najprostsze, sny dziecinne. Nim w godzinie dobrych życzeń coś obudzi się w człowieku. Nim kolejny minie styczeń, sercem z wami my w odeku.
Piosenkę Sercem z wami napisali i wykonali pracownicy czterech jeleniogórskich domów kultury.
Ta piosenka jest y, tak naprawdę o tym, że w domach kultury, mimo tego, że nie widać y, tego naokoło i teraz, y, cały czas coś się dzieje, my cały czas pracujemy, cały czas jesteśmy dla naszego odbiorcy.
Bardzo tęsknimy, jest to bardzo autentyczne, także cieszymy się też, że odzew na tą piosenkę jest taki pozytywny i nasi bywalcy, nasi przyjaciele też za nami tęsknią, to jest bardzo miłe.
I to wbrew pozorom właśnie ten trudny czas pokazał, że możemy się zjednoczyć i razem stworzyć coś pięknego dla wszystkich jeleniogórzan, prosto z serca, po to, żeby w tym smutnym czasie każdy mógł się uśmiechnąć, żeby cieplej i milej zrobiło się na sercu, bo my cały czas na Was czekamy i ogromnie za Wami tęsknimy.
Bo w nas sił jest dużo więcej, choć bezradne czasem dłonie, bo umiemy patrzeć sercem, sercem z wami, my w muflonie.
W projekt zaangażowało się kilkadziesiąt osób. Grali, śpiewali, a nawet tańczyli, wszystko po to, by wspólne działanie przekuło się w sukces.
Poodwiedzaliśmy się nawzajem, chociażby z kamerą. Ja myślę, że poznaliśmy się lepiej i więcej mogliśmy powspółpracować i myślę, że z korzyścią dla każdego.
Sercem przy was, sercem z wami, dni, godziny odliczamy.
W teledysku zobaczymy i usłyszymy pracowników Jeleniogórskiego Centrum Kultury, Osiedlowego Domu Kultury Przystani Twórczej i Miejskiego Domu Kultury Muflon. A nam pozostaje już tylko zanucić razem z autorką tekstu i liczyć na to, że ten trudny czas już niedługo się skończy.
Wy czekacie, my czekamy, sercem przy was, sercem z wami.